Dobry wieczór Państwu. W studio WPS Production witają Państwa i Paweł Ziemiński.
Dariusz Kosiur
Przyznam się, że rzeczywiście nie myślałem, że takich czasów dożyję. Okazuje się, że Wawel nie jest miejscem spoczynku polskich królów, polskich bohaterów. No o tym zaczęto nas przekonywać, prawda? Chowając takich wyjątkowych patriotów jak Lech Kaczyński, ten, który wcześniej tak, Józef Piłsudski, ale ostatnio Lech Kaczyński, prezydent, zdrajca, który podpisał traktat lizboński, odbierający podstawy suwerenności Polski, ponoć zasłużył na miano bohatera i tego, którego miejsce jest na Wawelu.
i Piłsudski.
No ale to okazuje się, jest dopiero początek etapu.
Dla Żydów bohater.
Dlatego teraz dowiadujemy się, że nie dalej jak w końcu stycznia ma się odbyć posiedzenie ciała ustawodawczego obcego państwa, czyli Izraela, posiedzenie Knesetu w siedzibie polskich królów na Wawelu. No oczywiście delegacja Parlamentu Żydowskiego ma prawo być na szczeblu wymiany międzyparlamentarnej, ma prawo odwiedzać Polskę, no ale ma się to odbyć w specjalnych warunkach. Znaczy ma 5000 pracowników Mossadu towarzyszyć eksterytorialnie na terenie Polski, prawda, bo ponoć polskie służby nie są godne zaufania, żeby mogły odpowiadać za stan bezpieczeństwa na terenie swojego kraju. No i ma się odbyć najpierw oczywiście pod tym szczytnym hasłem Auschwitz nie jest polskim obozem koncentracyjnym, tylko niemieckim nazistowskim obozem koncentracyjnym na terenie Polski. Ma się odbyć wspólne posiedzenie.
Tak. I Żydzi chcą prostować te fałsze przeciwko Polsce.
Tylko zastanówmy się, gdzie te fałsze najpierw zostały spopularyzowane na terenie mediów zarządzanych przez kapitał żydowski.
Tak? A no właśnie. A no właśnie.
Czyli jakaś wielka hipokryzja tego wszystkiego. No, to znaczy najpierw was opluwamy, a potem będziemy was wycierać.
Tak. Tak. I tu mamy dobry Żyd i zły Żyd.
Tak.
Tak? Dobry przyjedzie, będzie protestował, a ten zły Żyd w gazecie pisze, że to obozy.
No ale to już jest takie anegdotyczne, ktoś może powiedzieć, no ale mówimy o sprawach bardzo poważnych.
Takie tak.
Wyobrażajmy sobie, że delegacja polskiego Sejmu w pełnym składzie jedzie do Tel Awiwu i chciałaby odbyć posiedzenie w pełni tego słowa znaczeniu polskiego parlamentu. No i 5000 żołnierzy polskich dla ochrony tej delegacji tam jest wydelegowane. No jakby na to Żydzi spojrzeli, no nie wyobrażam sobie, bo aż chyba zmarły niedawno Ariel Sharon chyba przewróciłby się w grobie, prawda, że miałoby się to odbyć. No natomiast nam, zmarłemu Lechowi Kaczyńskiemu, widocznie to zupełnie nie przeszkadzałoby, no a Jarosław Kaczyński wręcz chyba jest zwolennikiem tej linii,
To był wielki przyjaciel Izraela.
dlatego że to przecież nikt inny, chociaż odbicie w głosowaniu sejmowym jest trochę mylące, jak właśnie To nasi posłowie na Sejm niedawno, bo w dniu 10 stycznia tego roku, przyjęli ustawę, którą jeszcze zatwierdzi tylko Senat, ale to będzie formalność, o tym, że funkcjonariusze obcych służb i pracownicy obcych krajów mogą działać swobodnie na terenie Rzeczpospolitej Polskiej,
Zabezpieczać imprezy różne, tak.
zabezpiecza bezpieczeństwo oraz w wypadkach jakichś katastrof, jak to się nazywa, ale chodzi też o katastrofy polityczne.
Bezpieczeństwo imprez, tak. Tak. Tak, tak. Jakieś manifestacje, protesty, tak.
Bo to będzie prawdopodobnie katastrofa polityczna, kiedy naród polski w końcu zniecierpliwiony ruszy przeciwko swoim łupieżcom, czyli tej pookrągłostołowej bandzie, która niszczy świadomie już teraz bez żadnych skrupułów resztki suwerenności w Polsce.
Tak.
No więc przyjęto te zasady i przyzwyczajając nas, że Polska to jest kraj sezonowy, w którym można robić przemarsze różnych wojsk, no bo przyjeżdża 5000 funkcjonariuszy obcych służb, odbywa się posiedzenie obcego parlamentu, no czyli w zasadzie to już nawet nie jest upadająca Rzeczpospolita Szlachecka, tylko to jest jakaś kpina.
Ja myślę, że przyjęcie tej ustawy potwierdza tylko to, że mamy w Polsce rządy żydowskiej międzynarodówki, która okrada Polaków, Polskę, niszczy ten kraj. No i chcąc w dalszym ciągu utrzymać władzę, no sięga po wszelkie możliwe środki. No bo jak inaczej to wytłumaczyć, że będzie można tutaj zgromadzić jakieś obce służby, obce policje, które będą pilnowały Polaków, żeby nie rozrabiali, tak? Nie protestowali przeciwko tym żydowskim rządom, które mamy w tej chwili.
Tak, bo z jednej strony wszczyna się na przykład prawdziwą histerię, jak jesienią ubiegłego roku, kiedy były wspólne ćwiczenia Rosji i Białorusi, no to interpretowano to jako próbę zastraszania Polski. Ćwiczenia NATO na przykład no nie są już tym próbą zastraszania Rosji i Białorusi. To, co się dzieje obecnie, czyli posiedzenie obcego parlamentu na terenie obcego państwa i to jeszcze w miejscu symbolicznym, no to jest coś takiego rzeczywiście trudno wyobrażalnego. No, nie wyobrażam sobie posiedzenia obcego parlamentu na terenie Kapitolu, czy na terenie parlamentu francuskiego, angielskiego, Bundestagu.
Tak.
No, wyobraźmy sobie, prawda? No, nikt by sobie na to nie pozwolił.
A jeszcze z tą żydowską problematyką, no z tym szowinizmem w sumie żydowładzy, łączy się na przykład ustawa z 97 roku zezwalająca Żydom odzyskiwać mienie komunalne. To niedawno w miesięczniku Forbes pisał chyba Wojciech Surmacz, dziennikarz taki, pisał na temat tej ustawy i na odzyskiwaniu tego mienia komunalnego, które Żydzi zaraz robią na tym interes, bo sprzedają, tam powstają sklepy, apartamentowce, różne inne. Różne.
Gorący pieniądz tak zwany.
Tak, tak, tak.
Gorący pieniądz.
To jest w ogóle rzecz moim zdaniem absurdalna, żeby zwracać mienie gminom żydowskim, W sytuacji, gdy mamy w Polsce podobno tylko 15, góra 15 tysięcy Żydów.
No nie, ale przypomnijmy sobie jeszcze to, że na początku lat 60. to Władysław Gomułka w porozumieniu z rządem Stanów Zjednoczonych, który wziął jak gdyby podjął się misji reprezentowania środowiska żydowskie, przekazał jako w formie zadośćuczynienia pełny ekwiwalent za złożone tutaj i rzekomo utracone mienie żydowskie, prawda?
Mienie prywatne, tak.
No i to mienie po raz kolejny ma być odzyskiwane, jeszcze raz jest przewartościowywane.
Tak. Tak. Tylko że z mieniem komunalnym to jest tak, że to mienie komunalne nie było nigdy nabywane przez Żydów za pieniądze. Oni to otrzymywali. To było nadanie przez władze polskie, przez królów polskich wcześniej. Poza tym to mienie mogło być też zadłużone i prawdopodobnie było w polskich bankach.
No tak jak wiele, wiele prywatnych też.
Żydzi nigdy tak, jak wiele prywatnych zresztą przedsięwzięć żydowskich, tam ich domów, fabryk było zadłużonych nawet do 80, często przekraczających wartość hipoteczną.
Tak.
Nigdy Żydzi nie zwrócili nam tych pieniędzy. Więc to jest coś strasznego. Właściwie bez powołania polskiego rządu tego bandytyzmu się nie ukróci. No bo tak to trzeba określić. To jest bandytyzm, to jest okradanie narodu w sposób bezczelny w biały dzień.
Premierowi to nie przeszkadza, jeździ na nartach.
A przypomnijmy, że tę ustawę to podpisał w 1997 roku Kwaśniewski, Moczymorda i Ochlapus Kwaśniewski i zdaje się jeszcze wtedy był premierem Cimoszewicz.
Miejsce.
To tych dwóch, Żydów, znaczy Kwaśniewski jest Żydem po ojcu, podpisało tę ustawę.
Jak wspomnieliśmy, to przy okazji tak zwanego właśnie Euromajdanu oraz tej pomarańczowej rewolucji, jak potrzeba, to odrzuca się te szatki lewicowo-prawicowe, no i jak przyjdzie zawołanie i zdyscyplinowanie z miejsc, z których ma przyjść, to wtedy niezależnie od opcji politycznej środowiska te okrągłostołowe, żydowskie w drugim, w trzecim pokoleniu występują solidarnie na rzecz interesów anglosasko-żydowskich, a przeciwko interesowi Polski.
Tak. Tu warto przypomnieć, że to żydostwo, głównie amerykańskie, domaga się również wprowadzenia ustawy w Polsce, która będzie umożliwiała zwrot prywatnego mienia Żydom. Tylko że tutaj jest duży problem, dlatego że jeżeli się wprowadzi taką ustawę, która będzie umożliwiała reprywatyzację tego mienia, no to jak w takim razie potraktować Polaków? Bo Polakom jak do tej pory nie zwraca się ich majątków. I tutaj też przypomnę jeszcze,
Lech Wałęsa, pamiętajmy, co zrobił z projektami ustaw reprywatyzacyjnych. To po prostu było dyskutowane, dyskutowane do umęczenia i nigdy nie zostało z korzyścią dla polskich właścicieli, właścicieli także innej narodowości, zakończone.
i tutaj tylko jeszcze może warto przypomnieć, że ten wspaniały prezydent, no wspaniały dla niektórych, Kaczyński, on jadąc do Stanów Zjednoczonych i później do Izraela, To dla niego specjalnie Marek Jurek wstrzymał obrady Sejmu, żeby przeprowadzić uchwałę, na podstawie której Kaczyński mógł się chwalić, że 20% 65 miliardów, których Żydzi od nas żądają, będzie można im przekazać w naturze. No bo nie ma pieniędzy, Skarb Państwa już nie posiada. Więc w naturze chcą Żydom zrekompensować te 65 miliardów.
Natomiast obecni rabunkowi właściciele Polski no mają pomysły. No, już nie starcza majątku tego produkcyjnego, no to teraz, czego można się było spodziewać, zaczynają sięgać do czego? Do zasobów naturalnych, to znaczy rozdają hojnie te koncesje, o których mówiliśmy, prawda? Czyli to jest de facto rozdawanie za pół darmo zasobów naturalnych, no ale teraz jest znakomity nowy pomysł, prawda, ministra finansów, no akceptowany przez premiera też, no przecież to jest członek jego gabinetu, żeby sięgnąć do kieszeni polskich lasów państwowych. Lasy państwowe mają być tym teraz rezerwuarem pieniędzy, okładane obowiązkiem dostarczania budżetowi pieniędzy na potrzeby tej marnotrawnej, grabieżczej klasy politycznej. No pytamy się, jak długo naród polski będzie cierpliwy? To jest głównie pytanie do młodego pokolenia. Oczywiście odradzamy wszelkie emocjonalne akty samostraceńcze, tylko dobrze przygotowane działania polityczne. Polacy muszą wziąć odpowiedzialność za swój kraj, dlatego że ta łupieżcza banda pookrągłostołowa kraj doprowadzi do zupełnej ruiny.
Tak, musimy przerwać rządy bandytów i złodziei. To jest bezwzględnie konieczne, jeśli młodzi ludzie, no nie tylko młodzi, bo i emeryci przecież będą chcieli mieć emerytury, a młodzi ludzie będą chcieli mieć pracę. Więc trzeba coś z tym zrobić. Trzeba zrobić w kraju porządek.
Ze studia WPS Production mówili do Państwa i Paweł Ziemiński.
Dariusz Kosiur.